Muzyka w każdym z nas. Cudownie się bawiłam, tańcząc w Barbie z Jeziora Łabędziego. Inni tancerze też byli bardzo interesujący. Taniec Carlity był pełen temperamentu i uduchowienia, a Iwan tańczył z taką radością i energią. I na pewno nie zapomnimy uroczej i dostojnej królowej wróżek. Czy chcecie wiedzieć coś więcej o krokach i układach pokazanych w filmie? Obejrzyjmy je razem, a ja powiem wam, jak nazywają się figury i pozycje, które przyjmują tancerze w balecie. Czeka nas świetna zabawa! Na pewno już zauważyliście, że niektóre nazwy używane w balecie mają dziwne, obce brzmienie. To dlatego, że wszystkie są słowami francuskimi. Balet pochodzi z Francji, więc do dzisiaj używamy francuskich nazw przy opisie różnych figur baletowych. Oto cztery tańce wykorzystane w filmie. Taniec Królowej Wróżek, taniec Carlity, taniec Iwana i taniec Małych Łabędzi.
Muzyka w każdym z nas.
Gdy gram, czuję muzykę w głowie, czuję ją wokół mnie.
Chodzi o komunikację.
Ciężko to opisać. Czuję, jakbym miała w głowie ciężką, jasną, ciepłą kulkę.
Lubię tańczyć, gdy słyszę muzykę.
Lubię słuchać Mariah Carey.
Każdy rodzaj rocka.
Muzyka klasyczna.
Bob Marley, Rolling Stones i The Clash.
Budzę się dopiero wtedy, gdy rano posłucham muzyki klasycznej.
Lubię grać, bo to jest fajne.
Lubię tańczyć. Wtedy jestem szczęśliwa.
Lubię hip-hop.
Melodie z musicali.
Britney Spears.
ABBA.
Pop i takie tam rzeczy.
Dziadek do orzechu.
Rock.
Jazz, blues, klasyka.
Pop.
Doo-wop. Lubię dużo różnych rodzajów muzyki.
I would recommend music to everyone because now, since I've been playing music, I could focus in school and I could focus in every aspect of my life.
Muzykę mogę polecić każdemu. Teraz, gdy zaczęłam grać, lepiej się koncentruję w szkole i jestem bardziej skupiona na innych aspektach mojego życia.
It really, really helps throughout life, and I have so much fun.
Muzyka naprawdę mi pomaga. Poza tym świetnie się bawię.
I started at 5 and I loved it and I couldn't stop.
Zaczęłam grać, gdy miałam 5 lat. Ogromnie mi się spodobało. Gdy miałam 8-9 lat, musiałam wybrać między fortepianem albo skrzypcami.
And maybe at 8 or 9, I had to choose between piano and violin, which I was equally good at the time, and I could either try out in the pre-college for violin or for piano, but I tried out for violin because violin is more social.
Wtedy na obu instrumentach grałam równie dobrze. Mogłam zdawać do szkoły muzycznej albo na skrzypce, albo na fortepian.
I could take it along with me, play in an orchestra, and then take it and play in a chamber music room and meet so many different kids and people and play for millions.
Stwierdziłam, że wolę skrzypce. Mogę je zawsze ze sobą zabrać, grać w orkiestrze albo w zespole kameralnym, poznawać różnych ludzi i grać przed ogromną publicznością.
And I thought that was such an exciting idea.
Zawsze mnie to bardzo pociągało.
I met Brittany when she was 7.
Poznałam ją, gdy miała 7 lat.
Enormous talent, with no attitude, no competition, just a happy, regular, fabulous girl who everyone wanted to be friends with.
Olbrzymi talent, żadnych dąsów, współzawodnictwa. Była zwykłą, szczęśliwą i wspaniałą dziewczynką, która miała mnóstwo przyjaciół.
Part of the reason that she's able to express herself musically with such joy is that's really who she is.
Powodem, dla którego jej muzyka jest pełna radości, jest po części to, że ona sama taka jest.
Kids need good role models, even just a simple musician like myself that could just bring out something and interest kids.
Dzieci potrzebują wzoru do naśladowania, nawet takiego zwykłego muzyka jak ja, który pokaże im coś nowego i interesującego.
They get opened up, their eyes open up and they become alert and they're really excited when they hear it.
Od razu się otwierają, oczy im błyszczą i są naprawdę podekscytowane, gdy słyszą muzykę.
They think it's something different, they don't know about it.
Wydaje im się, że to coś nowego, o czym jeszcze nie słyszały.
And it's really nice when you play for a different audience than other than the serious, we know this music adult audience, which is, it's a lot of fun.
Bardzo miło jest grać przed taką widownią, a nie przed dorosłymi ludźmi, którzy znają już te utwory na pamięć.
My bow and violin are a part of me.
Mój smyczek i skrzypce są częścią mnie.
They're like my best friends because I am with them all the time.
Są moimi najlepszymi przyjaciółmi. Jestem z nimi przez cały dzień.
In my case, there's, of course, my violin and extra strings.
W moim futerale znajdują się skrzypce i zapasowe struny.
I have two bows.
Mam dwa smyczki, jeden też jest zapasowy.
One is a spare one also. And I have lots of pictures, some with my teachers and a lot of them with my friends when we were doing concerts, and many, many stuffed animals that were from various friends as good luck charms.
I dużo zdjęć moich nauczycieli, przyjaciół, z którymi grałam koncerty. I mnóstwo pluszaków, które dostawałam od kolegów na szczęście. To prawda, że niektóre instrumenty pasują do osobowości człowieka, albo zdarzają się też takie, które kompletnie nie mogą się z tobą zgrać.
You really bond <laughs> with your instrument and you don't want to let it go ever. It really is the instrument fits the person. When you have a match, you don't have to think about it.
Wystarczy wziąć skrzypce do ręki, od razu wiadomo, czy to instrument dla ciebie i czy będzie doskonały.
If you try out a violin and it feels really great, you know it.
Jeżeli się zastanawiasz, czy to na pewno ten, wtedy nic z tego.
But if you have to think about it and wonder, is it okay, then you know it's not right.
Smyczek gotowy.
Dobrze leży w ręce.
Brawo!
Dziękuję.
It would be fantastic. It would be amazing to be able to travel all over the world and play for different audiences, different countries, open up different people and have them hear different kinds of music.
Byłoby fantastycznie, gdybym mogła podróżować po całym świecie, grać w ogromnych salach w różnych krajach, przed różnymi ludźmi, sprawiać, żeby się otworzyli, poznali nowe rodzaje muzyki.
It's the greatest feeling when after a concert someone comes up to me and tells them how I touched them and my music touched them and they really enjoyed it.
Uwielbiam to uczucie, gdy po koncercie przychodzi ktoś do mnie i mówi, że moja gra do niego trafiła. Bardzo mu się podobało. Tego właśnie chcę.
And that's what I'm mainly looking for. Everyday life, you do see me, you do get to know me, but when I'm playing, I can't hide behind it.
Bliscy przyjaciele wiedzą, jaka jestem. Nie potrafię tego ukryć przed wielką publicznością.
I'm perfectly honest then.
Jestem absolutnie uczciwa, daję z siebie wszystko.
So it really brings out everything in me. When you start playing music, you can't stop, and it really is a part of you.
Od czasu, gdy zaczęłam grać, nie umiem przestać. Muzyka jest częścią mnie.
I mean, I can't. If someone paid me to stop playing, I don't think I'd ever be able to.
Nawet gdyby mi ktoś zapłacił, żebym rzuciła granie, nie mogłabym tego zrobić.
I feel very privileged to be in the greatest city in the world and being able to see famous musicians all over the place and go to Carnegie Hall and dream about playing there one day.
Jestem bardzo zaszczycona, że jestem w najwspanialszym mieście na świecie. Zobaczyłam najsławniejszych muzyków i odwiedzę Carnegie Hall. Marzę o tym, żeby kiedyś tam zagrać, więc to naprawdę wyjątkowe uczucie.
So it's really special. So I do feel I am very privileged.
Mam dużo szczęścia.
I'm very lucky.
I started playing the cello when I was 7, 8, so 6.5, 7 years ago.
Zaczęłam grać na wiolonczeli, gdy miałam 7-8 lat, czyli prawie 7 lat temu.
I started with a half-size cello, and then I went to a three-quarter, and about a year and a half ago, I actually changed to full size.
Wtedy grałam na połówce, potem na 3/4 normalnego rozmiaru, a pół roku temu zmieniłam ją na pełny rozmiar.
That was a bit early for me, though, because my arms still weren't long enough, so.
Chyba było to trochę za wcześnie, bo niezupełnie sięgałam ramionami. Moja wiolonczela jest jak mój brat bliźniak.
My cello's kind of like my twin brother. I go everywhere with my cello. I won't even let anybody carry my cello.
Wszędzie z nią chodzę, nikomu nie dam jej dotknąć.
I won't. And even though I want to become a doctor when I grow up, I want to be a cardiologist, I'll never stop playing the cello.
Jak dorosnę, chcę zostać lekarzem, kardiologiem, ale nigdy nie przestanę grać na wiolonczeli. To jest tak, w tygodniu jestem nieśmiała, tylko ćwiczę, ale jak idę do szkoły, do Juilliard na zajęcia, wszystko ze mnie wychodzi.
It's like I'm really, really shy. Like during the week, I'm like prepping up, and then when I get to Juilliard, it just all comes out. I explode, I'm loud, we're laughing, we're screaming.
Wybucham głośno śmiechem, gadam, krzyczę, wszyscy nas znają i wiedzą, jacy jesteśmy.
Everybody knows us, so oh my goodness, there they go.
Wiele osób uważa, że nie mam znajomych, ale to nieprawda.
Many people might not think I have a social life, but I actually do. Juilliard is actually my social life.
W Juilliard toczy się moje życie towarzyskie.
You know, most of my friends go to Juilliard, and we always look forward to Saturdays.
Tu chodzi większość moich przyjaciół i zawsze cieszymy się na spotkanie w sobotę.
And when Saturday's over, we're just like, oh, we have to wait another week. Saturdays are my favorite day of the week.
Sobota to mój ulubiony dzień tygodnia. Nie ma specjalnej różnicy między graniem na dworze a graniem w sali koncertowej.
There's not much difference between playing outside and playing in a regular concert hall, except for the setting, but you're basically playing for people.
Oprócz wystroju oczywiście, ale zawsze gra się dla ludzi.
And I feel that coming out and playing in the subway or Washington Square Park is good practice for me because I get to play in front of people so that when comes the real concert, I don't get so nervous.
Wydaje mi się, że wychodzenie na zewnątrz i granie w metrze albo w parku to doskonały trening. Gdy stanę przed prawdziwą publicznością, będę się mniej denerwować.
Where we play is up to my brothers.
Moi bracia wybierają, gdzie gramy.
Like my oldest brother, Pierre, he kind of runs the whole thing.
Najczęściej mój starszy brat Pierre.
Wydaje mi się, że park na placu Waszyngtona to najlepsze miejsce. Tutaj można coś zarobić. Idziemy.
Czasami zbiera się duży tłumek, to bardzo przyjemne uczucie.
Sometimes you get like a big crowd, and that makes me feel really good.
Gdy gram, znajduję się w swoim własnym świecie. Nie dociera do mnie nic z zewnątrz. Skupiam się na swoim wnętrzu i oczywiście na muzyce. Ale gdy wracam do rzeczywistości, z reguły jestem uśmiechnięta.